Już jutro, czyli drugiego maja, mamy finał Pucharu Polski, w którym zmierzy się ze sobą Raków Częstochowa oraz Legia Warszawa. Ja postanowiłem przesymulować ten finał aż sto razy, żeby zobaczyć, kto wygra, a ciebie zapraszam do oglądania. Także przejdźmy do pierwszego spotkania. No i pierwsza groźna akcja Legii, zobaczmy strzał. Pięknie broni Kovačević. Uuu, niestety. Ivi Lopez kontuzja. No to Raków będzie grać w osłabieniu. No i Raków teraz skrzydłem, zobaczmy. Do środeczka Gutkowskis i... Mamy bramkę, jeden zero Nowak. No i znowu atakuje Legia, zobaczmy, jak to się skończy. Rosołek w polu karnym. Czy uderzy? Josue i broni znowu Kovačević. No i kończymy pierwszą połowę, także na razie jeden zero dla Rakowa. No i teraz kontra, Rosołek na skrzydle, czy uderzy? No i jeden jeden, mamy remis. No i kończymy dziewięćdziesiąt minut, czas na dogrywkę. Gutkowskis, Musiolik. Ajajaj, pięknie broni tam Kacper Tobiasz. I znowu Raków, Gutkowskis. Gutkowskis. Uuuu, piękna bramka. O kurde, co zrobił Gutkowskis? Oj, zobaczmy to jeszcze raz, ten strzał Gutkowskisa. No pięknie z fałszyka, od poprzeczki. Piękna bramka. Ostatnie dziesięć minut przed nami, Legia przy piłce. E, czy jeszcze to wyrównają? Josue, strzał i znowu broni Kovačević. Jeszcze Baku z boku, Josue. Mladenović. No i wyrównuje Legia. Wyrównują to. Jeszcze Raków próbuje. sto szesnasta minuta. Fran Tudor. Gutkowskis. Musiolik. Jeszcze sto dwudziesta pierwsza minuta. Tym razem Kun. Czy to dorzuci? O kurde, co za brama! To za meczyk! No i pierwszy mecz zwycięża Raków trzy do dwóch. W kolejnych dwóch spotkaniach Raków wygrał po karnych, następnie dwa mecze wygrała Legia i znowu dwa punkty dla Rakowa, a mecz siódmy i ósmy dla drużyny ze stolicy. Dziesiąte spotkanie przed nami i będzie ono na zasadach piłki fortuny, czyli za każdym razem, kiedy piłka wypadnie za boisko, będą dodatkowe boosty do umiejętności. Premia do prędkości, akcja Legii Warszawa i piękna bramka po krótkim rogu. No i pięknie zaczyna Ivi Lopez, od razu premia do dryblingu i strzela. I od razu mamy wyrównanie. Szybciutko tutaj Ivi Lopez nie czekał. No i Legia Warszawa teraz z rzutu rożnego, zobaczmy. Bramka liczy się podwójnie tym razem. Zobaczmy. No i Legia Warszawa to wykorzystuje. Mamy trzy do jednego po tej bramce. Oj, obrona Rakowa coś tutaj przysnęła. Nikt nie pilnował tutaj piłkarza Legii. Znowu Josue, pole karne, Slisz. Josue, Kapustka. No i broni pewnie Kovačević. Znowu rzut rożny i znowu premia do strzelania. Zobaczmy, czy skończy się tak jak przed chwilą.
Nawrocki. Oj, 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 pięknie tam wybija z linii Fran Tudor. No i do przerwy mamy trzy do jednego. I kontra Legii. Długa piłka na Muciego. Uuu. Ładnie tu chciał skończyć tą akcję. Nowak Lopez, kontra, premia do szybkości. Zobaczmy, czy Hiszpan coś tutaj wyczaruje. W polu karnym, oj, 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 oj. Wyleciał za bandy. Okej, teraz pierwszy raz mamy wszechstronną premię, czyli boost do wszystkiego i bramka razy trzy. Legia przy piłce. Dobre podanie, ale czy tam nie było spalonego? Kapustka? Nie było spalonego. Mamy sześć do jednego. I kolejna akcja Legii. Pekhart, Josue. No i strzela kolejną bramkę. Pogrom. No i mamy dziewięć do jednego, dziesięć minut do końca. Oj, już bez szans Raków w tym meczu. No i kończymy ten mecz. Pogrom, Legia wygrywa dziewięć do jednego, także mamy remis w ogólnej statystyce pięć do pięciu. W następnych dwóch spotkaniach górą również byli legioniści. Później mieliśmy serię czterech wygranych meczów z rzędu przez Raków Częstochowa. No a na koniec hat-trick dla Legii. Dwudziesty mecz zostanie rozegrany w trybie bez zasad, więc nie będą odgwizdywane żadne faule czy spalone. Obie drużyny idą jak na razie łeb w łeb. Mamy dziesięć do dziewięciu dla Legii, także zacznijmy kolejne spotkanie. Mamy pierwszy atak Legii, zobaczmy, Kapustka przed polem karnym, Josue. No i mamy bramkę jeden zero w dziewiątej minucie. Także szybko otwiera nam się to spotkanie. No i kolejna bramka, dwa zero. Nie było tam spalonego, gramy bez zasad, przypominam. No i do przerwy dwa do zera dla Legii. No i leci kontra od Legii Warszawa, Pekhart, Pekhart. Zobaczmy, czy to wykończy. Wychodzi Kovačević, lobik, ale za słabe to było. O kurde. Co tu się dzieje? No i wychodzi z kontrą Raków, zobaczmy. Pędzi Ivi Lopez. Ivi skrzydłem. Wycofuje do Tudora. Co zrobi Tudor? Jeszcze przed pole karne Koczergin. Zastawia się do Arsenicia. Wrzutka na Iwiego. Uuu. Ładna akcja Rakowa, ale broni. Kończymy ten mecz. Niewiele się działo w drugiej połowie. Legia wygrywa dwa do zera. W kolejnych dwóch spotkaniach przełamała się drużyna Marka Papszuna, ale tylko po to, żeby później przegrać aż siedem meczów z rzędu. Także czas na mecz trzydziesty. A ten zostanie rozegrany w trybie przetrwania, czyli za każdym razem jak jakaś drużyna strzeli bramkę, to traci jednego zawodnika. Kończymy pierwszą połowę, zero do zera. Kolejny rzut rożny dla Rakowa. Zobaczmy, czy coś z tego będzie. Uuu, pięknie tam broni bramkarz. Mamy kontrę Legii, zobaczmy, co z tym zrobią. Pekhart. Ale blisko Lederman, jeszcze Kapustka. Do Muciego, Muci. No i mamy jeden zero. Otworzyło nam się to spotkanie w osiemdziesiątej pierwszej minucie dopiero, pierwsza bramka. No i Ernest Muci z brameczką, także żegnamy go z boiska. Także mamy osiemdziesiątą drugą minutę i teraz Raków ma przewagę liczebną. Zobaczymy, czy to wykorzystają. Do Ledermana, Gutkowskis.
Ivi Lopez. Uuu, piękny strzał, ale co za interwencja. No i kończymy ten mecz. Kolejne zwycięstwo dla Legii Warszawa. No i po tych trzydziestu spotkaniach mamy dwadzieścia do dziesięciu dla Legii Warszawa. Później przez siedem meczów z kolei obie ekipy zwyciężały naprzemiennie, natomiast trzydzieste ósme i trzydzieste dziewiąte spotkanie było na konto Rakowa. Także czas na czterdzieste spotkanie, a to zostanie rozstrzygnięte w rzutach karnych. No i zobaczmy, pierwszy podchodzi Ivi Lopez i... O, broni Kacper Tobiasz. Teraz Josue i Josue trafia. jeden zero dla Legii. Teraz Nowak. Zobaczmy, czy on trafi. Trafia w okienko, piękny strzał. Teraz Pekhart kontra Kovačević i również trafia. Nadal z przewagą Legia. Fran Tudor teraz kontra Kacper Tobiasz i Fran Tudor pewnie. Teraz kto? Carlitos. Zobaczmy, czy Carlitos. Oj, pięknie broni Kovačević. Jak on to wyjął. I tym razem broni Kacper Tobiasz. Kapustka pewnie trafia. trzy dwa. No i teraz, jeżeli Brazylijczyk nie trafi, to wygrywa Legia Warszawa. Zobaczmy. Joan Carlos. Gdzie uderzy? Pewnie trafia. Teraz wszystko w rękach Kovačevicia. Kovačević kontra Wszołek. Zobaczmy. Wszołek. I broni Kovačević. Mamy trzy do trzech. Teraz Papanikolaou. I również broni Tobiasz. To za seria jedenastek. Jeżeli Mladenović nie trafi, mamy dogrywkę dalej. Ale trafia. Wygrywa Legia Warszawa. Mają to. Pięknie Mladenović, pewny strzał. I kolejne zwycięstwo dla Legii. Tym razem mamy trzy mecze z rzędu wygrane dla Rakowa, trzy jeden dla ekipy z Warszawy, znów trzy mecze wygrane przez Raków Częstochowa, jedno zwycięstwo tym razem pokarnych dla Legii, no i czterdzieste dziewiąte spotkanie również dla Medalików. Także czas na pięćdziesiąte spotkanie, jak na razie mamy dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech dla Legii Warszawa. A to spotkanie również nie będzie zwykłe, ponieważ tutaj mamy ustawioną siłę strzału na maksymalną wartość. Przed polem Kapustka, czy uderzy? Rosołek, Josue. Jeszcze w pole karne i mamy jeden zero dla Legii Warszawa. piętnasta minuta. Kto strzela bramkę? No i Ernest Muci strzelcem bramki na jeden do zera. No i teraz w polu karnym Gutkowski. Zobaczmy, czy uderzy. W pole karne i jest jeden do jednego. Piękny strzał. Kto to był? Koczergin? Nie, Fran Tudor. Dobrze. Wyrównany mecz nam się zapowiada. No i Legia chyba szybko chce odpowiedzieć. Rosołek, Muci i Josue i w słupek. Kurde, ale mocny strzał. I Lopez w polu karnym. Zobaczmy, Gutkowskis. I mamy dwa do jednego. Bez szans znowu bramkarz. No jak będzie coś leciało w światło bramki, to te strzały są nie do wyjęcia. No i znowu Legia szybko chce odpowiedzieć. Josue. Oj, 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 oj. No nieźle ściągnął tą pajęczynę w rogu. Mocny strzał z lewej nogi. dwa do dwóch mamy. Zobaczmy prędkość tego uderzenia. No pięknie przymierzył.
Teraz Fran Tudor przed polem karnym, uderzenie i broni bramkarz. No i teraz Raków przy piłce, Gutkowski, co zrobi? Nadal biegnie sam. Podanie i... Oj, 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 mamy trzy do dwóch. Znów strzał z lewej nogi prosto w okienko. Znowu Rosołek. Rosołek. Oj, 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 oj. Rosołek, co tam strzelił. Och, piękny strzał. No i piękny znowu strzał Kapustka w polu karnym. Rosołek, Jozue i cztery dwa. Przepraszam, pięć trzy. No i Raków już chyba się nie pozbiera. dziewięćdziesiąta minuta. Także kończymy mecz pięćdziesiąty. pięć do trzech dla Legii Warszawa. Po wygranym meczu Legia dokłada kolejne zwycięstwo, później trzy wygrane mecze dla Rakowa. Legioniści odpowiadają również trzema zwycięstwami i ostatnie dwa dla ekipy z Częstochowy. Także czas na sześćdziesiąte spotkanie, a te rozegramy w trybie Volta. No i zobaczmy już Josue. Okej. Jędrzejczyk wychodzi sam na sam. Oj, w słupek. Jeszcze Carlitos. I również broni Kovačević. No i jeden zero mamy. No i Josue z brameczką. No dość kuriozalna tak naprawdę, ale może być. No i zaczynamy drugą połowę. Zobaczmy, czy piłkarze Rakowa zdołają tutaj wyrównać. I teraz Kapustka przy piłce. Zobaczmy, co zrobi Bartosz Kapustka. Oj, nad poprzeczką. Teraz Raków ma sytuację. Kontratak i Lopez. No i prosto w bramkarza. Oj, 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 oj. No i wychodzą dwa na jeden, dwa na jeden. Zobaczmy, trzy na jeden już w sumie. Fran Tudor. Po ziemi. Jeszcze piłka w grze. Jest, jeden do jednego. Słaba interwencja Kacpra Tobiasza i mamy remis. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę tego uderzenia. Oj, fatalnie Kacper Tobiasz. Wciąż Legia przy piłce. Zobaczmy, czy to wykorzystają. Wchodzi w pole karne i piękne uderzenia. No i mamy dwa do jednego. Druga bramka Josue. I chyba, chyba Legia już nie odda tego prowadzenia. dwadzieścia dziewięć sekund do końca, chociaż teraz szybka odpowiedź Rakowa, dwa do dwóch. Zoran Arsenić. No i mamy koniec regulaminowego czasu gry. Także czas na rzuty karne. Zobaczmy, jak to się potoczy. Carlitos i nad bramką. Jeszcze Ivi Lopez teraz. I prosto w bramkarza. Na razie bramkarze chyba tutaj będą górą. Fran Tudor podchodzi. Ajajaj, <laughs> wysoko nad bramką. Josue, strzelec dwóch bramek i również nad bramką. Jeżeli Lederman strzeli, to Raków wygrywa. Zobaczmy. Ben Lederman przy piłce. Jak uderzy. No i prosto w środek, pięknie. Jest, wygrywa Raków. Oj, nigdy więcej symulowania meczów w tym trybie, masakra. Po tym dziwnym zwycięstwie na parkiecie Raków dokłada kolejne trzy. Na to legioniści bardzo mocno odpowiadają pięcioma wygranymi spotkaniami i ostatnie na konto Rakowa. Także nadszedł czas na siedemdziesiąte spotkanie. A to rozegramy po prostu do złotej bramki. No i Wszołek teraz z boku, zobaczmy. Wycofał jeszcze Rosołek. W polu karnym już jest Legia. Jeszcze Josue. Wciąż Josue i strzela. Piękna obrona Kowacewicia. Teraz piłka do Rosołka w polu karnym. Muci.
Ernest Muci z piękną bramką, jeden zero dla Legii. No i dzięki tej bramce Legia Warszawa oczywiście wygrywa to spotkanie. Następnie kolejne trzy spotkania wygrywa Legia, przełamanie ze strony Rakowa i znowu trzy dla Legii, a spotkanie siedemdziesiąte ósme i siedemdziesiąte dziewiąte na konto Rakowa. Także czas na osiemdziesiąte spotkanie. No a tym razem mamy prędkość strzałów oraz szybkość zawodników ustawioną na wartość maksymalną. Kapustka. No i Muci. Oj, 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 ale petarda poleciała. jeden zero dla Legii. Zobaczmy teraz Rosołek, czy uderzy. Muci. I mamy dwa zero. Kapustka, Kapustka, Ernest Muci. Czy uderzy? Do środka. Rosołek, Kapustka, jeszcze Muci przy piłce. Kapustka i mamy trzy zero. Masakra. Raków pod bramką, Nowak, zobaczmy, czy uderzy. Uuu, uuu, nie poddaje się Raków. Kolejny atak Legii, czy to będzie kolejna bramka? Oj, oczywiście, to musiała być bramka. cztery jeden. Oj, Legia teraz przed polem karnym, Josue. O, pięknie to obronił Kovačević. No i koniec meczu. Kolejne zwycięstwo wpada na konto Legii Warszawa, a my lecimy z tym dalej. W następnych dwóch meczach wciąż legioniści nie dają za wygraną, a przez siedem kolejnych spotkań obie drużyny wygrywają naprzemiennie. A dziewięćdziesiąte spotkanie również rozstrzygniemy poprzez karne, tylko że tym razem siła strzału jest ustawiona na maksymalną i pierwszy strzela Nowak i oczywiście trafia. Teraz Rosołek przy piłce, zobaczmy. I trafia w słupek. I Lopez teraz przy piłce. Broni bramkarz Ernest Muci. Dobrze, celnie trafia. Gutkowski, gdzie uderzy? Prawy róg i celnie. Teraz Wszołek przy piłce, zobaczmy. Również pewnie trafia. Fran Tudor i... również trafia. Bartosz Kapustka przy piłce. Również trafia. No i teraz Grek, Papanikolaou. Pewnie w prawy róg bramki. No i teraz Filip Mladenović. Jeżeli nie trafia, to jego zespół przegrywa. Zobaczmy. I pewnie trafia. Tuż przy słupku. Raz Koczergin. I broni bramkarz. No i Josue teraz. Zobaczmy. Jeżeli nie trafi... Ale trafia. Legia Warszawa wygrywa kolejne spotkanie. Znowu siedem spotkań, w których raz wygrywa jeden, raz drugi, a ostatnie dwa dla Legii. No i czas na ostatnie setne spotkanie, tym razem już na normalnych zasadach. No i teraz Raków przed szansą. Bartosz Nowak, piękny strzał, ale broni bramkarz. Kolejna akcja Rakowa. Gutkowski, Lopez. Czy uderzy? Zobaczmy. Gutkowski, jeden zero. No i dziewiętnasta minuta i pierwsza bramka. I znów atakuje Legia. Muci, Muci, Muci w polu karnym i pewna bramka. Teraz Bartosz Nowak wchodzi w pole karne. Mamy dwa jeden. I teraz Legia z kolejną akcją. Rosołek, Slisz. Uuu. Oj, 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 oj. No i koniec tego ostatniego spotkania, ale ten wynik i tak nic nie zmienia. Ponieważ i tak w ogólnej klasyfikacji wygrywa Legia Warszawa pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu.